Bo liczę do trzech. Co ja znowu zrobiłem? Czy mogę zjeść czekoladę? Nie możesz. Ale ja chcę! Nie wytrzymam. Zajmę się tym. Teraz tata przejmuje stery. Dzieci, macie słuchać się matki. Zrozumiano? Ty widziałaś? Co za młoda siksa! O kim ty mówisz? O niej! Zdecydowanie nie chciałam się tu zrespić. Nikola? Skąd się tu wzięłaś? Sama nie wiem. Zabili mnie chyba przy ostatnim bossie. Wolność dla roślin! Nie przejmujcie się mną, ja tylko ćwiczę przed protestem. Wolność dla osób grzybich! A co tu robią te kaszojady? Co wy tu robicie? Zapomniałaś? Mieliśmy zagrać w karty. Ja akurat miałam się uczyć z Michałem biologii. Wiadomo, młodość musi się wyszumieć. Ta dzisiejsza młodzież to jakiś totalny chaos. No, ale masakra. Ach, to może zagrajmy w końcu? Zasady są proste. Rozdaję wam teraz wszystkie karty. Dlaczego moją największą mocą jest krzyk? A uroku zero? Przecież ja nie krzyczę! A u mnie wszystko się zgadza. I spryt, i urok na swoim miejscu. To teraz każdy rzuca swoją mocą krzyku. No, i kto wygrał?